Cześć, witam. Odcinek serii Zdrowie, leki, suplementy. Nie będę robił z tego jakiegoś wielkiego dramatu, ale uważam, że dobrze to wiedzieć. Łyżeczka do herbaty, którą według zaleceń producentów przyjmujemy dawkę pięć mililitrów leku lub suplementu, nie zawsze ma te pięć mililitrów. Moja normalna łyżeczka do herbaty po nabraniu wody ma trzy i pół mililitra, jak widzicie na ekranie. Może mieć pięć mililitrów, jeśli jest dokładnie poziomo z meniskiem mocno wypukłym. Potrzeba przy tym ostrożności i stabilnej ręki. Jeśli macie miarki, które są dołączone do syropów, to radziłbym ich używać. Używając zwykłej łyżeczki do przyjmowania leku lub suplementu jest ryzyko zmniejszenia dawki o trzydzieści procent, czyli prawie jednej trzeciej mniej niż zaleca producent. Leczenie potrwa dłużej lub coś zadziała słabiej niż powinno. Dla informacji, łyżka stołowa ma siedem i pół mililitra. Na zakończenie, wolałem nagrać dla Was taki lekki odcinek informacyjny, który może Wam pomóc w leczeniu lub suplementacji, niż robić coś w temacie numer jeden ostatnich tygodni, czyli korony. Niektórzy youtuberzy strasznie panikują i najgorsze, że zarażają paniką swoich widzów. Dolewają tylko oliwy do ognia, bo i tak już jest dużo fałszywych informacji w obiegu, a łatwość, z jaką to wszystko się rozprzestrzenia, tylko pogarsza ogólny stan. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam i cześć.